Cześć, tu Wacław, Życie Poczciwe. Witajcie w kolejnym odcinku recenzji. Dzisiaj recenzuję książkę Benjamina Hardy, Siła Woli to Mit. Zapraszam. Siła woli to mit. Tytuł sugeruje, że poleganie na sile woli, żeby osiągnąć swoje cele, to jest mit, to nie działa. W stu procentach się z tym zgadzam, z tym tytułem. Zanim w ogóle zerknąłem, o co chodzi w tej książce, tak jakby to jest pierwsza rzecz, która mnie uderzyła. Jeśli zagłębisz się w tą książkę, to naprawdę znajdziesz bardzo wiele sugestii, praktycznych rad, jak zmienić kluczową rzecz, która wpływa na to, czy osiągasz sukces w budowie nawyków, czy w ogóle, czy nie. Chodzi mianowicie o środowisko, w którym jesteś. Bardzo dużo odniesień, bardzo dużo świetnych przykładów do tego, jak zmiana środowiska pomaga nam zmieniać siebie, zmieniać nasze nawyki, stworzyć dobre nawyki, przerwać złe nawyki. Tak naprawdę środowisko, w którym jesteśmy, jest bardziej ważne niż nasza siła woli, niż jakaś nasza nie wiadomo jaka etyka pracy, niż nasze w ogóle cele. Tak naprawdę, gdy przeczytasz tą książkę, zrozumiesz, że pojawianie się w środowiskach, które są odpowiednie do tego, żebyś osiągał swoje cele, jest bardzo ważne, jest kluczowe i zaczniesz na to zwracać uwagę dużo bardziej. Ja zacząłem i bardzo mi to pomogło w budowaniu moich nawyków. O tym mówiłem już niedawno w filmie, dlatego teraz powiem Ci trochę więcej też, co jest w tej książce oprócz e, tego, bo gdy zagłębisz się w książkę, otrzymasz wiele sugestii. Sugestii, których jeszcze nie wdrożyłem, ale które brzmią bardzo ciekawie. Często odwołuję się do czy to Billa Gatesa i jego tygodniowego wychodzenia, wyjeżdżania na takie tygodnie, gdzie sobie czyta książki Bill, albo też nawiązywał do Grega McKeowna, który mówił o, który napisał książkę Esencjalista i mówi o takim dniu co jakiś czas, całym dniu bez elektroniki, dniu na myślenie. I tak aby Benjamin poszerza ten cały koncept o tworzenie środowisk, które są mm, skupione na realizacji danej rzeczy. Czyli on sugeruje, żeby zrobić sobie środowisko regeneracyjne i środowisko produkcyjne. O co chodzi? Chodzi o to, żeby gdy jesteś w środowisku regeneracyjnym, nie myślisz o pracy, odcinasz się od wszystkiego, co jest, jakby może być produktywne i skupiasz się na regeneracji. To nie znaczy, że Jak coś ci wpadnie do głowy, masz to, masz, nie możesz tego zapisać, nie możesz tego nigdzie zanotować. Bo podaję tu przykład gościa, który ma takie środowisko regeneracyjne i ma wszędzie co chwilę dyktafon, co chwilę też notatnik, co jakiś czas w tym środowisku regeneracyjnym, bo tam najczęściej pojawiają się dobre pomysły. Nawet pod prysznicem miał Aqua Note ma, żeby notować nowe pomysły. Bo no, najczęściej w tym środowisku, gdzie jesteśmy zrelaksowani, dobre pomysły przychodzą. Ale nie o tym, chciałem się skupić na tym, żeby tworzyć to środowisko produktywne, środowisko regeneracyjne, a to dlatego, że gdy się w nim pojawisz, nie masz wyboru. Gdy idziesz do środowiska produkcyjnego, będziesz tam produkował. Z mojego doświadczenia, takim moim środowiskiem, gdzie produkuję się fizycznie, czyli gdzie ćwiczę i gdzie też czasem robię filmy, jest moja piwniczna siłownia. To środowisko jest tylko po jedną rzecz. Tylko chodzę tam, żeby poćwiczyć lub żeby nagrać film. Także tam jest tylko produkcja, tam jest tylko działanie. Um, inaczej wygląda sprawa w moim mieszkaniu, bo byle gdzie robię filmy tak naprawdę. Także e, to jest coś, nad czym muszę popracować, żeby mieć środowisko regeneracyjne w stu procentach jakieś. Nawet jakaś część mieszkania wydzielona, nawet jakaś, jakieś jedno miejsce. No może sypialnia byłaby takim miejscem dla mnie, gdzie nie robimy nic oprócz regeneracji. To jest jedna z sugestii. Inna, która bardzo dała mi do myślenia, to, to część trzecia tej książki, przenoś wysoką efektywność i sukces na swoje środowisko. I tu jest dużo rozdziałów, które naprawdę mogą Ci pomóc budować życie, środowisko, które naprawdę będzie Cię wypychać w górę bez potrzeby Twojej siły woli, świadomej siły woli. Rozdział dziewiąty jest zatytułowany Wbuduj w swoje środowisko funkcje wymuszające. Dokonaj zmiany. Dorastaj do swoich celów, przenoś własną motywację na środowisko o wysokim ciśnieniu. Tu mówi o tym, żeby po prostu świadomie pojawiać się w środowisku, które jest dla Ciebie trudne, które jest, e, które wymusza większe ciśnienie, większą, większy nakład pracy, większe umiejętności. Sprawi to, że szybciej dorośniesz do tego środowiska. Przykład taki tu podaję to Josh Waitzkin, autor książki mm, Sztuka uczenia się, który gdy skończył z szachami i zaczynał wchodzić w tai chi, e, chodził na kurs, to wiesz, większość ludzi z automatu paruje się z ludźmi o podobnym poziomie. On szukał ludzi o dużo wyższym poziomie. Parował się z najlepszymi, a najczęściej dostawał sporo batów, ale przez to tak jakby relatywnie szybciej też e, nauczył się sobie radzić z takimi ludźmi o wyższych umiejętnościach. Przez to przeskoczył kilka poziomów z automatu. To jest właśnie pokazywanie się w środowisku odpowiednim do rozwoju, w środowisku, które jest ponad swoje obecne umiejętności.
Dużo też pisze o tym, żeby współdziałać, żeby robić kolaboracje, żeby nie próbować być samym sobie sterem, wędkarzem, okrętem i rybą. Tylko żeby współpracować z ludźmi, żeby robić rzeczy wspólnie, bo z tego wychodzą najciekawsze rzeczy. Podaję tutaj jako przykład kolaborację Johna Lennona i Paula McCartney'ego, tego jak pisali piosenki. Mówił, że najczęściej było to tak, że John zaczynał, wysyłał coś do Paula, Paul coś dodawał, John coś dodawał i tak tworzyły się największe hity Beatlesów. Kreatywny proces zhakowali poniekąd przez tą swoją kolaborację. I tak też możesz zrobić ty, gdy zbudujesz odpowiednie środowisko z odpowiednimi ludźmi do tworzenia takich rzeczy. Grupy mastermindowe to jest coś, co polecił. Najlepiej takie płatne lub mentor, któremu płacisz. O tym mówi, bo gdy masz za coś zapłacone, to masz środowisko naprawdę do rozwoju dużo, dużo lepsze niż jak, jak masz coś za darmo często. Bo gdy zapłacisz komuś, jednak będziesz wykonywać to, co on ci mówi. Będziesz bardziej szanować to zdanie, ponieważ dałeś hajs, dałeś pieniądze, żeby dałeś swoje środki, swoje zasoby, żeby faktycznie zmienić swoje życie. Wiele, wielu z nas kupuje książki, kupuje kursy i nie zmienia nic, nie robi nic, mimo tego, że coś kupili. Im większa też cena tak naprawdę kursu, im większa cena czy to grupy mastermindowej, czy, czy, czy mentora, to czasem jest dużo większa motywacja do działania. O tym też trochę jest w tej książce. I generalnie podsumowując, Benjamin Hardy pisze bardzo fajnym językiem, w fajnym stylu, w sensie nie jakiś przeintelektualizowany, to nie jest styl ani nic w tym stylu. Pisze prosto do celu i może książka jest bardzo chuda, jest tu bardzo dużo wartości i szczerze mówiąc jest to najlepsza książka, jaką czytałem w tym roku. Jest marzec, także jeszcze może się coś innego pojawić, ale jeśli chodzi o książkę, która dała mi do myślenia, jeśli chodzi o książkę, która dała mi dużo akcjonalnych sugestii, jeśli chodzi o książkę, którą się bardzo dobrze czytało i z którą można się było do autora fajnie, fajną relację tak jakby z autorem nawiązać, przez to, że nie tylko podaje przykłady tam ludzi z zewnątrz, tylko mówi o sobie, o swoich doświadczeniach. To jest to co, coś, co mi często brakuje w książkach, które ludzie piszą tylko na podstawie czyichś opowieści. Sam autor mówi tu ciekawą rzecz, jeszcze jedną wam powiem o tym, że znał, on wziął tą historię, w każdym razie opowiadał o studencie, który pojechał swoim pick-upem, żeby nazbierać drewno. Pojechał daleko w las w śniegu w zimie. Pojechał do tego lasu i był już na miejscu, gdzie miał to drzewo zbierać, ale zauważył, że auto mu się przyblokowało. No i nie mógł ruszyć. Także zaczynał tam, wkładał gałęzie, podkopywał to, ten śnieg, próbował wszystkimi sposobami, nie mógł wyjechać. Już się trochę załamał, zaczynało iść na e, zmierzch, na noc i, i w ogóle nie miał pomysłu, co zrobić ten nasz student. I ostatecznie zrobił to, co zamierzał zrobić, czyli poszedł i narąbał tego drewna i naładował na pakę i spróbował zrozpaczliwie jeszcze raz ruszyć i o, dzięki temu, że był ciężar na pace, to to auto ruszyło i wrócił do domu. Mówił tą całą historię jako przykład tego, że często gdy mamy więcej na głowie, gdy mamy więcej rzeczy, za które jesteśmy odpowiedzialni, lepiej realizujemy cele. I to jest coś, z czym ja się mogę, co ja zauważyłem w swoim życiu. Bo autor mówi, że zaczął, że napisał książkę dopiero wtedy, gdy stał się ojcem zastępczym trójki dzieci. I też ja zauważyłem, że gdy przyszły dzieci, gdy przyszła większa odpowiedzialność, wiele rzeczy, które wcześniej spychałem na dalszy tor, teraz stało się priorytetem, bo tak jakby mam większe, większe pole widzenia. Widzę, że to wszystko, co robię, nie jest tylko dla jednej osoby, tylko tak jakby jest dla wszystkich, dla rodziny. I, i sprawia to, że masz ciekawą, cie, ciekawy mechanizm występuje, mimo zmęczenia, mimo większej ilości obowiązków, masz też większą siłę do działania, więcej robisz, tak by masz cięższą pakę, a przez to ruszysz. W porównaniu do tego, gdy przyjeżdżasz z pustą paką <laughs> i nie możesz ruszyć w zimie. Tak, ten student. Także wiele takich ciekawych metafor, wiele rzeczy do myślenia, które ci dają dużo. I naprawdę autor, który jest gościem takim jak ja i ty, przynajmniej to wychodzi z tej książki. Grał w World of Warcraft, miał, był też zerem dużo, dużą część swojego życia. Zaczął być tym, kim chciał być dzięki zmianom środowiskowym. I te doświadczenia tu opisał i te fajne rady, które mogą ci pomóc zmienić swoje życie, tu opisał. Polecam serdecznie. Najlepsza książka w tym roku. Dziękuję wydawnictwu Sensus, że mi ją podesłała, bo nie wiem, czy bym sam po nią sięgnął. Dlatego Wam ją polecę szczerze i naprawdę prosto z serca. Myślę, że może zmienić wiele, wiele żyć <laughs> przez z kropką. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się wkrótce w kolejnym odcinku vloga i widzimy się w weekend w kolejnym odcinku recenzji. Pozdrawiam, cześć.